Siemanko, dzisiaj będziemy nagrywać, jak gram w piłkę, to rozpocznijmy. Spróbujemy podkręconą, ja się dopiero uczę, to no nie wiem, czy mi wyjdzie. Dobra, wyszło. Nawet. Jak ten filmik dostanie 100 polubień, będzie następny, to no. Ja nagrywam kiedyś, jak rok temu, jak grałam w piłkę i miało bardzo dużo wyświetleń, to no, proszę, żeby miało trochę więcej i możecie sprawdzić ten filmik też. Dobra. Dobra, znowu spróbujemy podkręconą. Dobra. Dobra, to było słabe, ale... Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Dobra. Okej. Dobra, już chyba ostatni kończę filmik, to no. Jak chcecie więcej, proszę polubcie i zasubskrybujcie i napiszcie w komentarzach, jak chcecie więcej. Dobra. To narka, trzymajcie się.